Czekaj, ty, ja mam... Kurwa, zapomniałem, że masz te swoje teriaki, kurwa, knor zrobione już chyba.
On zapomniał, że ma teriyaki Knorr.
Zostaw! Kurwa, Krystian, zostaw!
Kurwa, zamknij ten rozporek. Co ty sobie myślisz? Krystian!
Zostaw, kurwa.
Krystian, cofaj chuja, nie!
Ej, jestem w szoku, że teraz trochę mi poszło lepiej niż wcześniej. Bo wiesz,
O kurwa!
powiem tylko tyle, ja dalej chcę fiuta w tej grze.
Spójrz mi w oczy.
No, patrzę.
Słyszałeś kiedyś o czymś takim jak przycisk D?
Ale ja nie wiem, który to przycisk D.
O mój Boże! To jest Piko!
Piko? Ała!
Wow, on mnie bije. Ała, on mnie grabuje. Ała!
Grab szmato! Ała, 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 ała! Jestem z siebie dumny. Ała!
You never see it coming. You see that my mind is too fast for eyes. You're
Kurwa! No kurwa!
time is you. You're
No ty szmaciarzu!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
You never see it coming.
No!
Aż zrobię screena z tego, bo to jest kurwa komiczne.
<laughs>
No, dawaj.
Światło zgaś! Zamknij drzwi! Na początek! Na początek! Lady Pank! Muszę ci! Tylko nie z ostatnich płyt!
Ja
Jedno z nas będzie dziś! Nieprzytomne, nieprzytomne! Jutro nam będzie wstyd! Teraz tańcz! Nie mów nic! Nikt nie patrzy na mnie tak, jak ty! Niech nie kręci cały świat, zawsze niech nie będzie tak, jak dziś!
Pytanie, czy to jest będą obecnie teraz, czy jak, bo ja chuja.
Stanie czas ze mną dziś i pieniądze, i pieniądze, życie trwa, to nie film, nie da się przed końcem. Dobra, pierdolę, to nie chce mi się już.
Ja pierdolę.
<laughs>